Witam wszystkich bardzo serdecznie na losowaniu grup do turnieju Mongol Cup. Do turnieju zgłosiło się 18 drużyn, z których zrobimy trzy grupy. Trzy drużyny będą rozstawione z pierwszych trzech miejsc z klasyfikacji generalnej. Będzie to Dywizjon 303, grupa A, grupa B Mongol Team, grupa C Lions Wakefield. Zaczynamy losowanie. Grupa A. Husaria Accrington. Grupa B Biały Orzeł Blackpool. Grupa C Pędzące Imadła Hull. Grupa A Jaguar Polish FC Blackpool. Grupa B Polonia Blackburn. Grupa C Hornets Hull. Grupa A Dynamics Worksop. Grupa B Arthouse Lincoln Team. Grupa C Alco Team Wakefield. Grupa A Wieszczące Wiatraki Bolton. Grupa B Dream Team Hull. Grupa C ISG Doncaster. I ostatnie trzy drużyny. Grupa A FC Santos. Grupa B Młodzi Wilcy Team. I ostatnia drużyna grupy C Sikorski New York Team. Także powtórzę jeszcze raz. Grupa A, Dywizjon 303, Husaria Accrington, Jaguar Polish Blackpool, Dynamics Worksop, Wieszczące Wiatraki Bolton i FC Santos. Grupa B, Mongol Team, Biały Orzeł Blackpool, Polonia Blackburn, Arthouse Lincoln Team, Dream Team Hull i Młodzi Wilcy Team. Grupa C, Lions Wakefield, Pędzące Imadła, Hornets Hull, Alco Team, ISG Doncaster, Sikorski New York Team. Dziękuję wszystkim, zapraszamy w sobotę.